Cześć wszystkim, witamy ponownie w sklepie wędkarskim.
Witamy, cześć.
Mamy dzisiaj taką ciekawostkę, bo mamy stare, fajne, klasyczne kije, tylko w takich nietypowych wydaniach i trochę Wam chcemy o tym poopowiadać. Co to będzie takiego ciekawego?
Dwie firmy. Shimano, to bardzo znacie firmę na pewno. I tak, co ciekawe, obydwu firm, bo jedna to Shimano, druga to Silstar. I obydwu firm przedstawimy dwa kije. Taki sam wypust, czyli model powiedzmy taki sam, ale jeden to będzie spinning, a jeden to będzie muchówka. Tak kiedyś firmy robiły, to było popularne. Blanki tak naprawdę nadawały się i do tego, i do tego, bo to były blanki o bardzo parabolicznej akcji, więc te, które miały tam sznur muchowy ładować, się nadawały bardzo dobrze do tej metody, a do spinningu po prostu łowiono na taki lekki sposób, czyli o niskich ciężarach wyrzutu. Chociaż może być to mylące w przypadku tego kija. Twin Power Zander 2,70 do 40 gram opisany przez firmę Shimano. To jest wędka mięciutka. Te 40 gram, gdybyśmy chcieli faktycznie używać tej wędki z takim ciężarem wyrzutu, to byłoby to problematyczne. Ona jest miękka, bardzo lekki blank, bardzo taki przyjemny, jeżeli chodzi o wagę. No i zachowanie paraboliczne, nie? Tak naprawdę jest to taka piętnastka, mięciutka, paraboliczna. Jeżeli ktoś chciałby wędkować tego typu kijem, to generalnie okonie. No, zander, jeżeli by się chciało łowić sandacze, no to faktycznie na jakiś taki sposób bardzo lekki. Na lekko z ostrymi haczykami, albo lekko przeciążony zestaw, na przykład kogutem, też tak celowo.
Celowo, nie? Że przynęta nie stawiająca dużego oporu też, nie? Bo to zabiłaby ten kij.
Tak, szczytówka by się poddawała, kijek po zacięciu kijek trzymałby dobrze rybę.
Taka moda była, nie? Na takie, swego czasu, na takie po prostu miękkie wędki.
Była.
Dużo tych spinningów było takich miękkawych.
Tak.
A tutaj praktycznie można powiedzieć ta sama rodzina blanków. Widzimy ten sam oplot, wszystko to samo, Shimano Twin Power.
Tak. Też, tak. Też Twin Power. Tyle, że muchówka 9,9, czyli 3-metrowy kij i 6,8 linka.
Już widzimy uchwyt muchowy. Tak, 6,8 aft ma.
Blank ten sam.
Ale numer. No właśnie.
Tak, ten sam blank i muchówka zrobiona na tym blanku. To były drogie wędki. Teraz mają jeszcze wyższe ceny, bo to naprawdę takie rarytasy, rzadko już spotykane.
No.
Na polskim rynku jeszcze ich trochę zostało. No, popatrzcie.
Miękki, przyjemny blank. Fajne zachowanie wędki.
I przerwa na telefon.
Przerwa na telefon.
Wracamy po przerwie na telefon. I co mieliśmy? Mieliśmy...
Wracamy do tej muchówki.
Tak.
Blank taki sztywniejszy niż ten w spinningu 6,8 muchówka. Jak nią machałem, to było widać, że ona mocniej trzyma tą linię niż ten spinning. Różnica taka, że tam jest na blank nasadzany czop, a tutaj zrobili szpigot w tym kiju, nie?
Tu jest szpigot, tak jest. A tu jest nasadowo.
Tu jest tak. No i 2,7 3 metry, ale jest właśnie zrobiony szpigot.
No tak, wiadomo. Tutaj też to rozwiązanie już teraz w spinningach rzadko stosowane, że zamiast klasycznego uchwytu pierścienie przesuwne, nie? Też swego czasu była moda na takie coś i też fajne rozwiązanie, bo można sobie wygodnie wyważyć w zależności od kołowrotka, jakim się łowi.
Tak. No.
Tak jak kto lubi, nie?
Tak, to po pierwsze, po drugie ciepły uchwyt. Żadne metalowe elementy, które by gdzieś było zimno, tutaj wszystko cieplutko, fajnie.
Sam koreczek.
Pierścienie dobrej jakości, dobrze trzymały kołowrotek, więc było w porządku.
Tak jest.
A tu, tak, a tutaj Silstar.
Czyli to Shimano.
I też dwa takie same blanki. Identyczne wypusty, tylko tak, to jest, zaczniemy od muchówki może. 2,85, 6,8, czyli tak samo jak w przypadku Shimano kij tak, Diaflex.
Model Diaflex.
I też na czopie zrobiony kij. Przelotki, o, tak, przelotki, tak jak w tamtej muchówce z wkładkami, czyli nie żmijki, ale wkładki, trochę ciężej po tym sznur wylatuje niż w żmijkach, no ale to 30 lat temu to było zrobione, więc jest różnica.
Szpigot, nie?
Chociaż kij bardzo lekki i bardzo fajnie dźwigający sznur, poddający się pod tym sznurem. Jakby się chciało rzucać takim cięższym sznurem, to trochę jest to, wymaga to takiej nauki, bo nie jest to kij szybki, nie jest to kij, który pozwala gdzieś tam rzucać jakąś głowiczką, tylko raczej takim DT sznurkiem się wygodniej rzuca, albo jakimś WF-ką takim przeciążonym jednostronnie. Ale trzeba się nauczyć, bo to jest jakby tak troszeczkę dłużej to trwa, nie? On więcej oddaje, dłuższe jest wyczekanie tego odrzutu i podajemy do przodu.
Mhm.
Znowu do tyłu i do przodu, trochę dłużej to trwa przy muchówce, jeżeli jest tak bardzo miękki blank zrobiony, nie? A to spinning 2,70.
Mhm. Też Silstar Diaflex 2.7.
Tak, oni nazywali tą akcję tego kija C9, a kij w ogóle jest zrobiony, ten Diaflex jest do 9 gram i bardzo miękki.
Mhm. Z tymi oznaczeniami to ja nie wiem, czy dobrze pamiętam, ale to tak oznaczano, że A akcja szczytowa, B jakaś taka powiedzmy pośrednia i C paraboliczna chyba jakoś tak, nie?
Silstar tak robił, jeszcze jakieś firmy tak mogły robić.
No.
No tutaj C to widzicie, zobaczcie, co się dzieje, nie?
<laughs> No to jestem.
Tak, rzucanie tym jakieś celne to ciężko.
<laughs>
I faktycznie przynęty, no lekkie, lekkie przynęty. Kapitalny hol ryby, nie? Te ryby szybko się męczyły, bo naprawdę o, tutaj praktycznie ta wędka, tak, można szaleć, ona się prawie, prawie potrafi zwinąć.
No tak, bo już po zacięciu to już można szaleć.
Blanki świetne, W tamtych czasach było ciężko o dobre spinningi w Polsce, tak, o lekkie, i to były takie pierwsze, które na rynek trafiały fajniejsze.
O lekkie też spinningi, nie?
Kiedyś pokazywaliśmy Zebco Hypercasta. Ja zaczynałem od takiego spinningu węglowego właśnie, jak ten Silstar, pamiętam, łapałem szczupaki, wtedy tych szczupaków było tak dużo, że nie przeszkadzało to, że to jest miękka wędka i łapaliśmy generalnie tam do 10 gram, więc spokojnie tym kijem można było wędkować. Jak były ostre haczyki, to się te ryby wyciągało, wędka się mocno wyginała i było przyjemnie. Połamałem kiedyś takiego Diaflexa, ale były części zamienne i udało się dostać nową szczytówkę. Połamałem z własnej winy, wyrywając z zaczepu w pionie gdzieś jugola. Ten jugol z dużą siłą uderzył w szczytówkę, ta szczytówka od razu zwisła, ale to tylko tak można było połamać, bo tak naprawdę te technologie kewlarowe, tak, oplociki trochę wzmacniające te blanki, to naprawdę świetnie wykonane, tak, wykonane świetnie wyroby.
Oplotowe jeszcze takie, nie? Grube tematy węglowe, wszystko. Tak.
I jakbyśmy to zważyli, no nie wiem, ile ta wędka waży, ona chyba 200 gram by nie ważyła. To jest naprawdę piórko, nie? 30 lat temu, popatrzcie, też tak lekko potrafili robić wędki i dziś można spokojnie też takie kije używać, jeszcze z większą dozą radości, no bo nie dość, że stary, to złowił dużo ryb. Wracanie do takich to też tam
Jakiś tam sentyment, nie?
i sentyment taki, no i przyjemność, że znowu łowi się ryby na to, nie?
I no.
Holo okonia 30 na tym, no to poezja, nie?
Bajka, nie?
Tak, wszystkie szczupaki, które gdzieś tam już mają wymiar, no to też, a nawet te poniżej wymiaru, to na takim kiju robią niesamowite rzeczy.
Robią robotę. Nawet rozmawialiśmy o tym, że no jest tak, że jeżeli są łowiska, no coraz więcej chyba takich łowisk mamy w Polsce, mocno przyłowionych z dużą presją i jakby ta średnia wielkość łowionych ryb spada i trzeba się cieszyć też z ryb, które są może mniejsze niż się łowiło średnio kiedyś, ale teraz one są po prostu, teraz one są spore, jak na te czasy po prostu, w których gdzieś tam łowimy i trzeba się cieszyć z tego i na takim sprzęcie.
Tak, Pokaż jeszcze te blanki, Paweł, kamerą bliżej. Zobaczcie też, jak urodziwe są to blanki, jak też podobne takie kolorystycznie.
Bardzo ładnie to wygląda.
No nie mówimy, że te same, wszystkie cztery, ale <laughs> tak, ale bardzo, tak.
Tak, ale nawet kolory oplotów to jakiś taki jedno ten, a tutaj widać i czarny, i czerwony w Twin Powerach, nie? Kapitalnie to wygląda, bardzo ładnie.
Super kije. Popatrzcie, jakie cieniutkie też, nie? Przy wejściu na rękojeść, jak smuklutkie te blanki zaraz przy rękojeści są.
Tak.
Naprawdę leciutkie. No i fajny taki zestaw, nie?
Uchwyty fajnie wykonane, tak.
Spinning muchówka i spinning muchówka w przypadku Silstara, nie?
Spinning muchówka, spinning muchówka.
To te wędki w moim posiadaniu są no praktycznie 25 lat, ponad 25 lat, nie? Także to znaczy któraś muchówka chyba Shimano niedawno jest kupiona, a te pozostałe to są naprawdę kije, które mam już bardzo, bardzo długo. A Silstar Diaflex to jest pierwszy spinning węglowy, którym Zacząłem tak łowić, jeżeli chodzi o węglowy.
Mhm.
A nie jakiś tam teleskop, a nie jakiś tam kompozyt, tylko właśnie węglowy.
Tak, tylko można powiedzieć klasycznie tak jak dzisiaj się w zasadzie łowi, nie? Bo do dzisiaj się używa właśnie dokładnie takiego sprzętu.
Mhm.
Niewiele się on tak naprawdę zmienił w swoim zamyśle, bo ten przeskok do takich dwuczęściowych kijów węglowych właśnie z jakichś tam teleskopów czy z tego typu rzeczy, no to był potężny skok naprzód, a teraz jest to rozwijana myśl.
Mhm. Tak. W tych seriach Twin Power, Shimano są jeszcze, oczywiście były też inne kije. I w tych seriach Diaflex, Silstara też były jeszcze różne.
Różne modele, dłuższe, krótsze, nie?
Tak, były też maczówki, to były całe pełne serie. Były drgające szczytówki. Także to było naprawdę całe bogactwo w tej serii. My pokazujemy taką ciekawostkę, że spinning muchówka w przypadku Silstara, Diaflexa i spinning muchówka w przypadku Shimano Twin Powera. Spinning to Twin Power Zander, a muchówka po prostu Twin Power Fly. Tak to jest nazwane tutaj.
No także taka ciekawa, ciekawa rzecz i ciekawy kawałek wędkarskiej historii. Do zobaczenia przy następnej okazji.
Mhm. Do zobaczenia, trzymajcie się, cześć.